Cześć, chciałabym Wam dzisiaj pokazać dwie kartki, jakie ostatnio zrobiłam. Jedną z tych kartek, jeżeli ktoś obserwuje moją stronę na Facebooku, to już mógł widzieć, bo zdjęcia dodawałam. I tak, to jest ta karteczka. Zrobiłam ją z kolekcji Mintay by Carola Dreamer. Nie będę Wam pokazywała tej kolekcji, bo pewnie wszyscy ją znają. Tutaj na okładce widać, jakie są papiery i elementy do wycięcia. I tak, kartka jest kwadratowa, rozmiar czternaście na czternaście, takie przeważnie robię. I tak, w środku też tutaj mamy oklejone, tutaj mamy czyste. Kartka była robiona na wyzwanie. Napiszę Wam, na jakie wyzwanie u kogo. Według mapki. I tak, mamy tutaj kwiaty z Famiranu, które zrobiłam sama. Chciałam, żeby były chociaż trochę podobne do tych tutaj na papierze, ale nie wiem, czy to mi wyszło. Liście są z, ze Scrap and Me. Tak samo tutaj te kwiatki. Tutaj i tutaj. To wszystko jest ze Scrap and Me. Napis jest ze Studio siedemdziesiąt pięć bodajże. Tam są takie arkusze właśnie z różnymi napisami. Motylki są z chyba Lemoncrafta, tak mi się wydaje. Tutaj mamy takie okno. I tak wygląda pierwsza karteczka. Druga kartka jest męska. Zrobiłam ją z tej kolekcji. Pewnie też ją znacie. Tutaj na okładce widać, jakie papiery wchodzą w skład tej kolekcji. I kartka jest, też nawiązuje do mapki z tej kartki. Napis jest od Handmade and Me Natalia Królak, a samochód jest od Digital Paper. Jak widzicie, kartka jest dość prosta, ma, jest trochę gazy, kółka, wszystko jest podniesione na wermacie. I tutaj mamy takie kropelki z Rosie Studio. I tył tylko oklejony, w środku miejsce na... A kartka się otwiera w ten sposób. I w środku miejsce na życzenie. Dajcie znać, jak podobają Wam się te karteczki.
Dobra, ja się z Wami żegnam. Zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam Was. Pa!